Siemano, dzisiaj otworzę gwarantowanego bohatera FUT na drugim koncie i mam jeszcze 13 paczek, o ile dobrze widzę. Zapraszam Was do oglądania. A przychodzę i otwieram pierwsze co bohatera FUT. Mam nadzieję, że po długim nie wchodzeniu na konto, bo tutaj dostałem niestety bana, że jakiś fajny bohater FUT wpadnie w nagrodę, że nie miałem postępu na koncie i jej to zauważy, bo pewnie tak to wszystko działa. A, zapomniałem, muszę jeszcze ukończyć to SBC, to znaczy przepalić ostatni skład. Centrala, wyzwania budowania składu, gwarantowany bohater FUT jest, ostatni skład, musiałem trochę chyba wydać w tym wyzwaniu, ale nic nie szkodzi. Mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie. O, nacisnąłem, żeby jeszcze nie pokazywać tego komunikatu, dobra, spoko. Mam nadzieję, że coś wpadnie, bo jak mówię, z tydzień nie byłem na tym koncie, dokładnie tydzień, bo dostałem bana na tydzień, więc liczę, że coś fajnego wpadnie. Że jej mi da za to, że nie było postępu na moim koncie. To znaczy bot, bo to nie samo jej, tylko... O, jest 15 paczek i ten bohater FUT, tak jak mówiłem. Paczka z bohaterem. 3, 2, 1, start, jedziemy. Mam nadzieję, że coś porządnego wpadnie, a przynajmniej grywalnego. Już nie mówiąc o najlepszych kartach, za to, że mnie tydzień nie było. Mam nadzieję, że będzie coś naprawdę. Tylko żeby coś było grywalnego. Właśnie. O! Elegancko, może być. Cieszę się z tego trafu. Fajnie, że Kin wpadł, nie grałem nim, będę miał okazję pograć. Bardzo się cieszę z tego trafu. Mogło być o wiele gorzej, a jest naprawdę dobrze. Na tamtym koncie Morientes, na tym Kin, będę mógł sobie pograć takimi kartami, a nie oszukujmy się, żeby Ginolę trafić albo Di Natale, to trzeba mieć naprawdę niebywałe szczęście. Sypię na tym koncie. Zobaczymy, po ile on chodzi. Około 500 tysięcy, elegancko. Jest naprawdę fajnie. Przyda się napastnik właśnie do drużyny. Będę mógł z nim pograć elegancko, naprawdę. I teraz jeszcze paczuchy zostały do otworzenia. Niestety mam listę transferową nieuporządkowaną. Ale będę musiał quicksellować, ale no cóż, trudno. Tu jakąś srebrną paczkę otworzę sobie. Mam nadzieję, że jeszcze coś sypnie, za to, że mnie tyle nie było na koncie. Mi się wydaje, że ten traf właśnie jest dlatego, że mnie nie było jakiś czas na koncie. Nawet na Ginole nie liczyłem, czy Di Natale. Ale fajnie, że takim filmem sobie pogram. Tutaj wiadomo, nikt rzadki.
Nick rzadki. Jedziemy dalej. Teraz tylko będę musiał szyfrować, jakie paki otwierać. Takie paczka piłkarzy premium. Ma złotą paczkę piłkarzy. Paczka piłkarzy Elektrum. Tak, już znam to, bo na tamtym koncie te same paczki zrobiłem. 3 złotych, 3 srebrnych, rzadkiego, srebrnych, 3 rzadkich. Dobra, ta jest najgorsza paczka z jednym rzadkim. 3 złotych, 3 srebrnych, 1 rzadki. Tak na początku ta flaga Irlandii. Nie byłem pewny, kto to jest, ale fajnie, że właśnie King wpadł. Jason Lopez. Dobra, idziemy dalej. Wiem chyba, które paczki będą następne. Tu jest ostatnia. 6 brązowych. Rzadkich. Srebrnych. Dobra, jeszcze raz otworzę taką paczkę. Mała paczka piłkarza Elektrum Premium. Nie wiem, czy w sumie dobrze, że tą otworzyłem. A ciężko się połapać, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku. Ciężko się połapać tutaj. Jaka paczka będzie w idealnej kolejności. Dobra, idziemy dalej. 75 plus. Rzadki. Dobra, tutaj jest brązowy, więc ta będzie paczka następna. Dobra, lecimy Frani, Brazylia, SP, Arthur. Niech będzie. Na szczęście nie ma duplikatów, nie muszę nikogo quicksellować. Złota paczka premium, złota paczka piłkarzy premium, mała złota paczka piłkarzy, paczka piłkarzy Elektrum, paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, kolejna mała paczka piłkarzy Prime. Dobra, tutaj widziałem taką paczkę jedną. Ta paczka piłkarzy premium. Paczka piłkarzy 3 złotych, 3 srebrnych, 3 rzadkich. Paczka piłkarzy Elektrum Prime. Może tą paczkę 75 plus sobie teraz otworzę.
Nikogo nie będzie tutaj ciekawego. Jest to Tello, Rayo Vallecano. Rayo Uniteda. Słynne. Dobra, to jest złota paczka, duża złota paczka. Duża złota paczka premium, złota paczka premium. Złota paczka piłkarzy. Złotych srebrnych, w tym jednego rzadkiego. To jaka jeszcze jest? Dobra, ta jest gorsza. Mała złota paczka piłkarzy. Paczka piłkarzy Elektrum. To nie. Mała paczka piłkarzy Elektrum. A to tworzę tą paczkę. Teraz nie będzie nic ciekawego. Argentyna, SPD. O, znowu. Jakie to jest prawdopodobieństwo, że znowu się ten piłkarz trafi, to naprawdę jest naprawdę niewielkie, a się to zdarzyło. Tutaj może wyczyszczę, tu jakieś mam może piłki czy coś na liście transferowej. Chyba nie mam niestety. Muszę to wszystko wyczyścić. Niestety nie mam. Więc idzie niestety na Quixel. Złota paczka premium. Duża złota paczka premium. Złota paczka piłkarzy premium. Złota paczka piłkarzy. Paczka piłkarzy Elektrum. Dobra, mała złota paczka piłkarzy. Będzie następna. Jednego rzadkiego. Ta będzie następna w kolejności. Nie ma nic. Co to będzie? Isco. Kolejny duplikat. Będę musiał go niestety squicksellować. Chyba że zamienię go z kimś miejscami. Trochę wyrzucę tutaj kart, żeby mieć trochę miejsca na świecących chociaż. Schmidta, Nsame, De Almeida, Exposito. I wystarczy jak na razie.
Dobra. Tutaj na listę transferową. A tych jeszcze sobie zostawię, bo nie wiadomo, czy nie będą potrzebni. Niestety musiałem ich sfiksować, chociaż tego nie chciałem. Dobra. To paczka piłkarzy premium. Paczka piłkarzy Electrum. Electrum Prime. Dobra, tą otworzę sobie teraz. To będzie Chile PD Languis. Spadła mu cena ogólna w stosunku do poprzednich FIFA. I kto tutaj, jaka paczka będzie następna? Paczka piłkarzy premium. Piłkarzy Electrum. Dobra, to następna będzie ta paczka. Złota paczka premium, coś takiego. A nie ma nic. Obrońca. Będzie blind. O, jakie słabe tempo. W duplikacie. To złota paczka premium. Piłkarze premium. Piłkarze Electrum. No i dobra. I teraz w kolejności będzie chyba trzy rzadkie. Duża złota paczka w kolejności. Sting. Muszę tutaj trochę jeszcze miejsca zrobić. Znowu. Trochę miejsca, żeby jak najmniej ocenione karty. Tutaj już nie ma nieświecących. No i dobra, niech będzie.
Jedziemy dalej. Dobra, wiem, jaka będzie kolejność. Teraz ta w kolejności. O, są ekrany. Będzie to Cavani. Spoko. Może być. Jeden duplikat. Jedziemy dalej. Paczka piłkarzy Elektrum. Tym jednego rzadkiego. A, to już dawno powinna być otworzona ta paczka. Dobra. Paczka piłkarzy Elektrum. 12, 6, 6, 1 rzadki. To już dawno powinienem ją otworzyć, ale... Dobra, jest to średni zawodnik. Dobra. I jeszcze ile zostało? Dwie paczki? Trzy paczki. Złota paczka piłkarzy premium. Nie ma nikogo. Będzie to Vlachodimos. I na koniec dwie paczki piłkarzy Elektrum. To powinno coś siąść, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Nie jedziemy. Pierwsza paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Ekrany tylko. Napastnik Kramarić. Jak jest to Kramarić? Nie, to jest wymienna paczka, czy niewymienna? A czy tu można tych wrzucić na listę transferową? Nie można. Nie można, więc ich squickselluję, a tych przywrócę. Dużo ludzi squicksellowałem, ale niestety muszę uporządkować klub ogólnie, ale ostatnia paczka wjeżdża. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Jedziemy. Gwarancja oceny 82. Mi się wydaje, że będzie tutaj walkout. Niestety nie ma. I znowu Kramarić. Jakie jest na to prawdopodobieństwo? To ja naprawdę nie wiem. Jakie jest na to prawdopodobieństwo?
To jest naprawdę niebywałe, że znowu mi się trafił Kramarić dwa razy pod rząd. A czy mieć ktoś jeszcze? Nikt ciekawy. Dobra, to sobie zostawiam, żeby uporządkować listę transferową. I elegancko. Będę tym kinem grał, tak wygląda mój skład, tak samo jak na drugim koncie. Fajnie. Będę mógł się pozbyć Izaka. Tylko będę musiał jakoś zrobić, żeby Fekir miał zgranie. Jakoś to wykombinować. Może tutaj zamienić miejscami. I wtedy... A nie, tutaj nie daję mu, to nie jest z jego klubu, więc Canalesa tutaj będę musiał skombinować. Więc dobra, to by było na tyle. Postaram się wrzucać na bieżąco odcinki, ten też postaram się wrzucić na bieżąco od razu. Trzymajcie się, na razie.